Jeżeli parkujesz swoją Toyotę w miejscu, w którym niepokoisz się o to, że ktoś ją po prostu może ukraść, a nie masz też dodatkowych zabezpieczeń, które pozwalają Ci spokojnie spać, to zapraszam do filmiku, w którym pokażę proste rozwiązanie, które na pewno utrudni życie złodziejom. Cześć, czołem kluskizy, takie z rosołem muszą być. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać jedno z ustawień Waszej Toyoty. Dokładnie pokazuję to na przykładzie Toyoty Camry, ale myślę, że w innych modelach może być bardzo, bardzo podobnie, które w dużym stopniu może uchronić Wasz samochód przed taką sprawną kradzieżą, jeżeli tak się można wyrazić żartobliwie. Chociaż sama sytuacja, w której samochód ginie, absolutnie żartobliwą nie jest. Kiedyś coś takiego przeżyłem i powiem Wam, że jest to fatalne uczucie. No dobra, teraz nie o uczuciach, tylko o tym, co trzeba zrobić. Popatrzcie. Wchodzimy w setup, następnie wybieramy opcję pojazd, indywidualne ustawienia pojazdu, ustawienia blokady drzwi. I teraz zobaczcie, mamy tutaj inteligentny układ otwierania i uruchamiania. O co w tym chodzi? Pewnie się nie zastanawialiście nigdy nad tym. Ale co będzie, kiedy ten system będzie wyłączony? Już Wam pokazuję. Zgaszę w tej chwili auto i popatrzcie. W normalnych <laughs> warunkach, mając kluczy w kieszeni, dotknęlibyście klamki i po prostu otworzyli auto, a następnie nacisnęli przycisk Power i moglibyście już jechać. Teraz już tego zrobić się nie da. Dlaczego? Dlatego, że system jest dezaktywowany i on już w żaden sposób nie skanuje otoczenia w poszukiwaniu kluczyka. Tak się dzieje, kiedy system tego inteligentnego otwierania jest aktywny i złodzieje właśnie w ten sposób pozyskują jakby dane na temat waszego pojazdu, że mają urządzenie, które przypomina, wiecie, Game Boya, czyli taką konsolkę sprzed lat. Gdzieś to kiedyś na jakimś portalu policja chyba nawet o tym pisała. I oni podchodząc do samochodu, dotykają klamki i w tym momencie samochód, jak wspomniałem, skanuje otoczenie, sygnał przechwytują i odjeżdżają waszym samochodem bez cięcia jednego przewodu. Natomiast jeśli chodzi o tą sytuację, którą w tej chwili chcę Wam pokazać, po wyłączeniu tego systemu, zobaczcie, dopiero fizyczne dotknięcie przycisku sygnalizowane tym piknięciem pozwala uruchomić samochód. Oczywiście, jeśli chodzi o kwestię zamykania i otwierania auta, no to musicie korzystać ze swojego pilota w taki klasyczny sposób, ale, tak jak powiedziałem, jest to jakaś metoda, żeby złodziejowi życie utrudnić. I myślę, że jeżeli jest to możliwe, to warto Warto skorzystać z wyłączenia tego rozwiązania inteligentnego, które nam Toyota oferuje. Nie korzystam z tego zawsze, ale przyznaję, że czasami w miejscach, w których jestem trochę zaniepokojony, zdecydowanie to robię. Tyle z mojej strony, słuchajcie, jeżeli coś się spodobało, kciuk w górę, zapraszam do subskrypcji i tak, dbajcie o swój samochód i nie ułatwiajcie życia złodziejom. Trzymajcie się, cześć!